Kołowrotek Ultegra X T E to najnowsze osiągnięcie Shimano i tym samym godny następca tak lubianego poprzednika, czyli Ultegry X T D. Wykorzystuje autorską technologię Shimano o nazwie Hagane, przekładnię odkuwaną na zimno, gwarantującą jeszcze większą wytrzymałość na przeciążenia oraz niemal zerowe zużycie zębatki. Dzięki zastosowaniu technologii X-Ship elementy napędu są ustabilizowane. Gwarantuje to płynniejszą i lżejszą pracę kołowrotka nawet pod dużym obciążeniem, na przykład podczas ekstremalnych holi. Technologia Silent Drive sprzyjająca naszym uszom, ponieważ wpływa na jeszcze większą kulturę pracy modeli X T E i X S E. Idealnie spasowane elementy przekładni i brak niepotrzebnych mikroluzów spowodowały, że osiągnięto bardzo cichą pracę tego kołowrotka. Ultegra X T E i X S E czternaście tysięcy w porównaniu do poprzednika jest zdecydowanie lżejsza, a to dzięki zastosowaniu materiału C I cztery plus do obudowy. Spowodowało to lekkość tego kołowrotka, co docenimy podczas dalekich rzutów lub długich holi. W modelu tym zastosowano technologię, którą wykorzystywano tylko w najlepszych kołowrotkach Shimano, czyli Aerotechnium M G S. Mowa tutaj oczywiście o Ready Cast, czyli ustabilizowanie głównej osi, dzięki czemu nie odczuwamy drgań szpuli podczas dalekich rzutów. Ultegra X T E i X S E posiadają zwężaną szpulę A R C, co wpływa również na odległość naszych rzutów. Ponadto zastosowano z nim wolną oscylację Super Slow pięć, czyli pięćdziesiąt pięć zwojów na jeden cykl, co zapewnia idealne ułożenie linki na szpuli do oddawania jeszcze dalszych rzutów.